I went online this morning and I rented us a beautiful house out by the beach.
Wynajęłam dom nad morzem.
I figured if I made the reservation and packed our bags, they would eliminate most of the reasons to say no.
Uznałam, że jeśli wszystko załatwię i spakuję torby, chętniej się zgodzisz.
Oh, this is nice.
Ładnie tu. Dzieci są takie szczęśliwe.
Kids look so happy.
The Wi-Fi isn't working.
Wi-Fi nie działa.
Get a bag.
Weź kij.
I'm so sorry to bother you.
Przepraszam za najście.
This is our house.
To nasz dom.
This is your house.
Wasz?
We were driving back to the city.
Kiedy wracaliśmy do miasta, coś się wydarzyło.
You want to stay here, but you're staying here.
Chcecie tu zamieszkać?
We need to get them out of here.
Trzeba ich wykurzyć.
They need to think
Muszą myśleć, że będzie dobrze.
Everything is gonna be okay, isn't it?
A nie będzie? W całym kraju trwa cyberatak.
Something is happening, and I don't trust them.
Coś się dzieje. Nie ufam im.
Everything I know,
Powiedziałem wszystko, co wiem.
I don't believe
Nie wierzę ci.
I would do anything to protect my family.
Dla rodziny zrobię wszystko.
What you do?
A wy róbcie, co chcecie. Wsiadaj.
Haven't you been picking up what's going on out there?
Nie zauważyłeś, co się dzieje?
you. Whatever it is, it's happening to all of us.
To spotkało nas wszystkich.
I just want to know
Chcę tylko
what is
znać prawdę.